I elo, elo widzowie, witam was w kolejnym...
Xkalgon gay.
To witam widzowie, generalnie gierka Business Tour dawno nie było na tym kanale. Są takie osobistości tak jak Jerry, to jest oczywiście jego ulubiona gra.
Ja.
Jest Mormondo, <laughs> którego bardzo dawno nie było.
Interesante.
No i cóż, szybkie ustawienia. Tu tak.
I z wami Piter, ty kurwo głupia!
No jest też Piter, który się odezwał w
Szybki numerek.
Tle.
tle, który nie gra z nami, ale jest jako wsparcie dupy. Teraz lecimy.
Ta, wsparcie emocjonalne.
Tak.
Trzech mórz, znaczy trzech debilów. No, tak.
O!
I czwarty w tle.
Tak.
Tak. O, ja zaczynam, o, jak niestandardowo.
Gdzie jest kurwa bezludna wyspa?
Jak nadzwyczajnie.
O kurwa, nie ma bezludnej wyspy.
Czym jest posiedzenie sądu? Czy to jest...
Nudno.
Trafisz... Nie możesz się poruszać, aha, to działa jak bezludna wyspa, ok.
Nudna mapa, nie ma bezludnej wyspy.
Nie no jest, tylko że pod innym szyldem.
To dostęp sądu?
To działa jak bezludna, Adam.
Tak, to działa dokładnie tak samo jak...
Dostęp sądu to jest bezludna?
Tak.
A... Tylko tu trzeba zapłacić 200 tysięcy, tam trzeba było chyba... Nie, też 200 chyba. To, nie, to działa tak samo.
No. I co teraz, teraz lepiej słychać?
Uuu.
Nic nie słychać?
No lepiej tylko, no musisz, no lepiej, tylko musisz mieć bliżej mikrofon po prostu.
No.
No to ja dałem na połowę.
Ej, co? O nie, o, dawaj trzeci jeszcze. Dawaj trzeci jeszcze. Będzie do kompletu.
Kurwa, triple kill.
A nie, okej. Otrzymujesz dodatkowy... <laughs> Serio?
<laughs>
O kurwa.
Kurwa, bonusowy rzut.
Ty, Domino, znów kurwa passa się zaczyna, tak jak ostatnio.
Sorry. Nie no, dobrze było.
Ja pierdolę, weź cię.
Tak, to akurat było.
No bezludnej nie było na start, to dobrze.
Kurwa.
O, a tym bardziej.
No.
Myk. O.
O, Jerry ma teraz.
Myk, siusiacz. Ja nic nie mówię, ja nic nie będę gadał teraz, bo wiesz.
Kurwa, okrążenie zrobił. Do przodu poszedł.
Tylko znowu dublet.
I znowu dublet, patrz. Trzy razy dublet pod rząd to bezludna wyspa.
A. Kolonie wszędzie zakładamy. Te dominowskie.
Słowskie.
Imperium dominowskie.
Tak.
No.
Ej, no.
Downowskie.
To nawet nic.
Daunowskie.
Ej, ktoś w skrypcie zapomniał chyba dać ten tekst. I pisze dosłownie travel text description Wonderland. I tyle.
Super.
<laughs>
O, ja mam opcję teleportacji przez lustro.
Znaczy, wiesz, już tej gry tak naprawdę nie update'uję, albo tylko to gówno wyspa, o tej zapomnieli.
Kolejny bonusik.
Myk! Rączką w O, podatek!
<laughs> I my. Xkalgon. Klasyka.
<laughs> Klasyka!
Co ty? What?
Klasyczek.
Co to było? Czekaj, co?
Maczek.
Ty, bo Rudy zaraz wszystkie wykupi te. Jak to się nazywa?
No, to za dziad.
Tam.
No i
Nie
A nie, bo chyba
koniec gry, kurwa.
przejmujcie się mnie.
tak nie, to chyba tak to nie działa tutaj.
Nie przejmujcie się mną.
Trzeba go bić prętem po jajach.
Chyba tak to nie działa. Ale nie jestem pewien.
Dalej to święty lubi. Kocha to wręcz. Rozgrzany pręt po jajach.
<laughs>
Zaraz do niego zadzwonię, żeby to jeszcze przyszedł, żeby go to nie ominęło.
Co to za... Ej, patrz, Rudy ma jakieś klucze 3. Co ty tam masz?
Downa ma.
No w sumie logiczne.
I tu się powinien spytać, skąd wiedziałeś? Prętem, prętem, prętem po jajach cyberowi, co?
O, podatek.
No.
Dodatek. Coś sprzedasz? O kurwa.
Klasyk.
Mhm.
No to lecimy klasyczkiem.
Klasyka?
Nie no, tylko 200 tysięcy ci zabrało, bądź wdzięczny urzędowi skarbowemu.
Tak, tak.
<laughs>
Tylko 200.
Mogli wszystko zabrać.
<laughs> No w sumie racja. Mormondo nie ma co narzekać. Ja tam bym się cieszył.
Tego nie można odkupić, ty, bo on może wygrać przez to, ej, to nie mi się nie podoba.
No, może. Nie podobuje mnie się.
To by się to nie podobuje?
Nie, tam ja już tak mam mało kasy i tak i tak zaraz siądę na taką kurwa jakąś
O ty.
Rudy, coś mówiłeś o minach?
tam i stracę. No mówię, widzisz? A to zaraz przegram, to tam nie ma co.
To masz, xkalgon dał ci 100 kafli ci dał, bądź wdzięczny.
No.
O, setka, darmowa setka.
O!
A propos urzędu skarbowego.
O kurwa.
Uuu, 500.
Ale podatek pół bańki.
O, ja sobie to pole wezmę, co nie?
<laughs> Za 2K.
Tak zwane pole do popisu.
Ty jak jeszcze, ty wdzięczny masz być kondonie, żeś 100 kafli dostał i tak za dużo.
Jeszcze do Mormonda powinien komornik zajrzeć.
<laughs>
I tak tego nie kupi chyba <laughs> nawet.
Myk podatek, a jednak nie.
No niestety.
O i myk, no, podatek, no, swego rodzaju podatek w sumie.
No i no kurwa, co to się dzieje?
O nie. A dobra, se posiedź. A nie, a tu się pułapki też ustawia, o w dupę jeża.
A to też są pułapki. On jeszcze nie wie, jakie pułapki.
Się dowie.
Aha.
Ustaw pułapkę sądową. Co? O nie. Czy to jest jakaś kontrola sanepidu?
O nie.
Niechciana?
Może być.
Niespodziewana? <laughs>
Gdzie to mam ustawić?
W dupie sobie postaw.
Chuj.
Ej, bo tu się czas kończy. Co jest? Co się dzieje? Co się stanie, jak czas się skończy? Tak kto ma najwięcej hajsu wygrywa, czy o co chodzi?
Ja tam nie wiem.
To tutaj, co masz czas na środku, nie? To tak, jak ta godzina się skończy, co ustawiłem, to ta osoba, co ma najwięcej, wygrywa.
No. xkalgon ratował przed Rudym, który by wygrał jeszcze.
No tak.
Mhm.
No, bądź wdzięczny za to, że jeszcze w dupę nie dostałeś.
Nie bądź żydem, tylko bądź wdzięczny.
A tak Rudy gadał o minach, że się będę na ten nadziewał. Jaki Uno reverse card.
No przed nagrywkami powiedział, że Jerry wejdzie w taką ile bańkę czy pół?
To już nie te czasy, Rudy, to już wiesz,
<laughs>
ja przestudiowałem wszystkie aspekty gry po prostu. Wszystko przeanalizowałem. Co do joty.
Tak. Tak.
No, Kowalski analiza i te sprawy.
Dawaj, dawaj drugi raz zagramy. <laughs> Zobaczymy.
Wyzwanie przyjęte. Tak, jestem Żydkiem, nie będę płacił złodziejom 200 kafli.
Zobaczymy, co się wylosowało.
Co?
Wieczny gracz, jeśli ten gracz nie wrzuci parę swoim...
Aha.
Aha! <laughs> Co? Przecież to jest basically...
Czyli?
Na czym ta karta polega jeszcze raz?
Nie wiem.
Drugi raz się nie da, nawet nie dali przeczytać dobrze.
Mamy...
O kur... Ała. 100 kafli za dużo poszło. Aha.
Co się stało?
Co się dzieje?
Nie wiem. Grę skraszowało.
Co?
A nie, myślałem.
No bo ten Rudy cheatował i się twórcy i wzięli mu bana jebnęli prawie.
A.
Tylko że on
O!
O
znów użył
<laughs> Znowu!
nie!
<laughs>
cheatów i uniknął.
Nie!
<laughs> Ale te pole to jest...
Ale mnie w dupę je...
O, dobrze wiedzieć.
9K.
Omijesz skarbówkę, powiadasz.
Powiem tak, zesrałem się.
Powiem tak, ja zaraz dwa.
Kieszonkowo.
Powiem tak, zajebiście się czuję. <laughs>
Powiem tak, trzasko.
Ja
No kurde.
Pytałem się mnie, czy głosuję na Nawrosa.
Nie.
Powiem tak, trzasko!
Ja pierdolę.
<laughs> O nie, znowu! Jezu. Ej, dosłownie gorzej niż ja, literalnie. Nad nim się gra ewidentnie znęca.
No.
Zamiast tam, to jest ciekawe.
Ewidentnie.
Może nie wiem, pomyliłem się coś. Tak naprawdę ja miałem być, ale no wiesz. Czy tam jakiś błąd. <laughs> No nie, dobra. Nie, tego nie da się wymyślić po prostu. To już jest.
Jeden gracz z trzema bańkami i drugi gracz z milionem, który
Aha. No już nie.
Bań.
już nie.
Już nie.
Już nie.
<laughs> Szybko poszło,
No to chuj.
Nie.
co?
Szybko, łatwo. Nie.
O i zero, no to koniec.
Bankrut. No.
Do widzenia.
Zaczynamy.
Ja w to nie wierzę, się zesrałem i gówno w majtkach miałem.
O kurwa, znowu Jerry.
Tym razem ustawię na 20 minut, więc będzie zabawniej.
Wow.
O kurwa, no.
O. Dobry start, dobry start.
Rzym.
Head start bym powiedział, dostałem.
Rzymskie hegemonium.
Tak. A tu wali.
Ubali.
Co cię w dupę wali.
Co?
Hubi, co w dupę lubi.
A nic, nic.
<laughs>
Kubica.
Hubi. Chuj Hubi?
Chuj hubi, tak.
Haha, w skrócie.
No niestety tak.
O!
Dwójce.
Rudy, twoje ulubione miasto.
Ojej.
<laughs> Tatuś go
Lyon.
A Leon.
karmił mleczkiem.
Co? Nie, weź.
Boże, co ty gadasz?
Co ty gadasz, debilu?
<laughs> Co go karmili mleczkiem, ty.
A jaki Żydek, co jest?
Czy to ty za pojebanie?
A na tej zwykłej mapie mam farta.
Tak, chyba po angielsku masz fart.
Fart, po angielsku fart.
Fart, co jest gówno wart.
No i co?
Hehehehe.
O.
I my, kubico, co w dupę lewico.
O, jak to
Jebany jak z
To ma jedną wyspę i ma wyjebane jajca.
Dokładnie.
No.
O nie!
O, twój ulubiony.
Trupka. I chuj.
Urząd skarbowy.
Ulubione pole. Podatek. Weź wykup je od razu.
<laughs>
Kto nie lubi, no, przede wszystkim. Kto nie lubi. Szansa?
Co dostaniesz?
Xkalgon wie, na co jest szansa.
Szansę.
Na wyruchanie szympansa.
O, ucieczka.
Nie wiem, chiński szpieg, o.
O, dawaj <laughs> wyspę do ten.
O.
A no,
Gdzie wyspa na koksie.
gdzie tam?
Wyspa na koksie?
Wyspa na koksie?
Kusi.
O,
U.
Na Kubie.
o, wykupię start.
<laughs> Tak.
A to myk.
I myk na bezludną wyspę. Ciekawe, czy tak.
Hubico w dupę lub.
A nie. Do Wenecji też możesz pójść, nie będę się gniewał.
Nie?
Nie.
Okej.
5 minutes later.
Rzymu. Rzym.
O, z Rzymu, no właśnie.
Żyd.
<laughs> O nie!
Mnichowy ser za plecem?
Co? <laughs> Czekaj.
Uuu. Uuu, komu mogę tu
O!
No, o nena, oj nene.
podarować kartę?
Ja wiem, co pójdzie się jebać.
Nie.
Kurwa, nagranie, bo będzie za dużo cięć.
Myślałem, że Lyon zniszczy.
A Dubaj, serio? O, dzięki. Przyda się. 6-9.
Czemu? <laughs> 6-9. <laughs>
<laughs>
O.
O.
Dawaj dublet jeszcze na Lyonie. To byłby finał.
Tyle z tego było.
Uff.
I myk dublet na Lyon albo Kraków.
Kraków.
No nie rzucaj spod jaja, tylko rzuc. O, no właśnie
No nie!
Nie rzucaj spod jaja.
mówiłem o tym. Wybacz xkalgon, ale chyba Mediolan będzie musiał, no wiesz. Nie no, Pekin chyba tylko pójdzie.
Proszę.
Szansa na pogłaskanie szympansa.
Nic innego nie miałem na myśli.
No nie, no!
<laughs> Co to było?
No nie, no.
Dobra, dałeś mi te 200 kafli, to je wykorzystam mądrze.
<laughs> I wyspę odkupił.
Ale 5000 musiałeś dołożyć.
Znaczy kupił.
No wiem, wiem, ale... Oj tam.
Ty 5000 gadasz?
O.
Inwestycja się zwróci, mówię ci.
<laughs> To
O
On się
wybierz
nie, koniec
zwróci.
miasto.
potężnego... Koniec <laughs> hegemonii lyońskiej.
Ile?
Serio?
O.
O, 100. Ej, żarty żartami, ale to jest jego najbardziej warty, najwięcej warte miasto.
Jedyne w sumie. O. Nie stać mnie ulepszyć, super.
Klasyka, o. Potężne pole.
Patrzyk.
One Man One Jar to jest klasyka.
I paj, cyk! A ja na to myk, całe do gęby załadował.
Po same kule załadował.
Monopolowy, znaczy monopol.
Ja.
No.
Czekaj. A to nie, to...
Taki był plan.
O kurde.
O, sam dom cały tyle daje?
Pierwszy jego. Pierwszy monopol.
O ty w dupę, a w sumie to mistrzostwa są, więc nie dziwię się. Jeszcze monopol, monopolowy znaczy.
No nie, no.
O! <laughs> I wszystkie...
No jak było mniejsza kasa, to nie chciał, omijał to. Ale jak była teraz większa, to przyleciał.
No.
Widzisz to?
Klasyka.
Widziałeś to?
Wiedziałem, w co ja inwestuję. To było wszystko, wiesz, zaplanowane.
No, teraz Warszawka.
O, w końcu coś. Odkup.
Tak, nawet jakbym miał jeszcze za to, to byłoby spoko.
Nie ma kasy.
Znaczy wiesz, jakbym miał za to, to bym odkupił pewnie. Miałbym kolejny monopolowy.
A czy miałbyś monopoliniowy, byś wygrał.
Chłopie, on... Wiesz co ci powiem? On by musiał tyle ci dać, tyle co ja mam na tym koncie.
Nie, ma jeszcze wyspę. Wyspę jeszcze ma, więc bym nie miał wygranej.
A w sumie.
A, <laughs> wyrzucił 3 dublety.
I cyk na czarną wyspę.
Znowu na bezludną, jej.
O.
Nie. No, chłop znowu odkupił tą moją
Pożal się Boże, Sewillę.
Sewillę odkupił.
Myk. O, Berlin.
I myk na Berlin, jak ruskie na Berlin. <clears throat>
Myk. Uuu.
O nej, mój monopolowy
Oj kur...
Myk.
we Włoszech.
Patrz, z powrotem odzyskuję swoje pola. Niczym magik.
Ale to nie twoje pola.
Ale ja.
Mówię o Kelgonie.
No to okej.
To co sprzedałem, to odzyskuję.
No.
Szansa! Zobaczymy, co wydropi.
Na wpierdol.
Chicago najważniejsze.
Chicago.
Tak. No nie, boję się Krakowa.
Warszawy.
Dobrze, bój się.
A nie, teraz jak nie ulepszę, to Lyonu bardziej się boję.
Bój się, bój, jak rudy, rudy chuj. Ten tam dalej siedzi.
Myk! O kurwa, <laughs> mówiłem!
O, <laughs> a Ej, co jest? Wykrakał. Przepowiednia kalgonowska. O, no ale dobra, nie będę ci dłużny. Mamy porówno hajsu teraz praktycznie.
No praktycznie tak.
Ekonomia się ustabilizowała, tak?
<laughs> O, ciekawe.
O, dawaj. A nie, na Hamburg postawił, już myślałem.
O.
O, to. Ej, ej, co jest? Jaka mina?
No. Przeciwpiechotna?
Dawaj, dawaj, dawaj.
Czołgowa, pa. Teraz czołgowa mina. Dwójka.
O, w dupę jeża.
O, w dupę jeża.
2-7. <laughs>
Nietoperza.
O, szansa.
No, ładujesz w dupę jeża?
Aha.
O. Nieładnie tak przekraczać prędkość.
Wróciłeś? I myk na bezludną.
Jerry, przekroczyłeś prędkość.
Dawaj, xkalgon. Albo, a nie to Rudy.
A masz kartę, nie użyłeś karty?
Jerry, masz kartę, ucieknij z bezludnej wyspy. <clears throat>
Chłop nie uciekł.
Jak jej użyć?
Lubi.
Będziesz miał opcję na samym dole, jak ci się wyświetli.
Świetliło mu się, ale zapomniał. A teraz będzie, no.
<clears throat>
No teraz dopiero dziadu jeden.
No jak twoja kolej, to jest oczywiste, to będziesz mógł tego użyć.
<laughs> Super.
O, zajebiście, że <laughs> wyszedłeś.
Kontrola.
Na podatek.
No widzę.
No i zobacz,
Otwórz okno.
zaraz za 50 sekund.
A Dubaj tylko. No dobra, no.
Otwórz okno.
Ej, a propos, Rudy za chwilę na wyspy wygra.
No.
O nie, <laughs> jeszcze do Dubaju.
Albo Domino. Albo Domino na ten.
Dobra, nie wygra jednak. <laughs> Cofam moje słowa.
Wygra, może kupić dalej, jak jeszcze zrobię krążenie. Stać go.
Gdzie tam? W 30 minut nie wyrobię się.
Z minut!
30 sekund.
<laughs> Super minuty, nie?
Przepraszam. 30 sekund nie wyrobię się.
Ej, faktycha, bo zaraz się czas skończy. Co się stanie?
Domino wygra.
No, wygra osoba, która ma najwięcej.
Ale hajsu czy budynków?
Wszystkiego. Hajs się liczy również w budynkach.
I cyk, to bezludno.
No, twoje ulubione miejsce chyba już widać.
7, 5, 4, 3, 2, 1.
Koniec.
Koniec,
Nie.
Koniec.
O nie.
wyłączę prąd.
Rzucaj.
Moje miasto. A to się dalej... Okej.
Ostatni twój rzut został.
Wraca na start, spoko. Dodatkowy hajs się przyda.
No, super zakończenie.
O, zmodernizowano jeden z budynków. Jeszcze mogę zmodernizować, dawaj.
I teraz jak zmodernizujesz, już koniec.
Tak?
Dobra. Jerry wygrał.
Koniec. Dwa winy z rzędu.
Dobrze, widzowie, takim oto takim w sumie spoko akcentem kończymy ten materiał. Zachęcam do wbijania do chłopaków, linki macie w opisie. No i żegnam się z wami, trzymajcie się i cześć.
Ojajajajaj.
No i cześć, czarny.